Ok, czyli przyjmijmy, że postawię to tutaj. Tak gdzieś będzie wychodzić. Działa dokładnie tak samo jak battery box. Z jednej strony dostajemy kabel, z drugiej wychodzi napięcie. To jest takie, że to ma duży output. Czymś chyba można było to dostosowywać, ale to będę musiał potem sprawdzić, czym dokładniej. Teraz tak. Tutaj mamy znowu niedostatki energii. Coś, co powinno się było zamknąć dużo wcześniej. I do tego jeszcze kola jest. O, dobra. Niedostatki energii zaspokoimy tym, że chyba mi się nie... Tak, nie, jeszcze trochę ich jest. O, to w ogóle dostaje energię? Dobra, dostaję. Czyli mogę tu z powrotem wrzucić te aloe do przerabiania. Dobra, wszystko działa. Mamy MFSU teraz. Teraz trzeba będzie dociągnąć jakoś prąd do nas. I zadbać, żeby się wszystko nie spaliło naokoło. Prąd dociągnę za pomocą glass fiber cable w tą stronę, które najlepiej robić w ten oto sposób. Trochę to będzie kosztować, bo to strasznie drogie są kable, ale nie ma co. Praktycznie nie ma żadnej straty. Tylko trzeba będzie potem dobrze rozdysponować transformatorami i battery boxami, żeby tutaj już w bazie energia się nie marnowała. To działa? Prawie działa. Dobra, trudno. Odpalę węgiel drzewny. Na dłużej starczy przynajmniej. O, dobra. Na razie, ponieważ powiedzmy nie mam tyle czasu, żeby siedzieć i uzupełniać się skafoldy, to będę spalił normalnie węglem drzewnym. Tak sobie klasycznie. No szkoda, że mi się drewno już kończy, ale... Może dość tych dygresji. Wróćmy do elektrowni atomowej, na której się miałem skupić. Jak widać, Advanced Alloye się przydadzą, tak samo Electronic Circuity. To trzeba jeszcze zrobić trochę reactor chamberów. Do tego potrzebny jest normalny machine block, trochę Advanced Alloyów, tego wiedziałem, że zrobić na zapas, i zintegrowanych płyt. Takie płyty się robi też z aloi. Ja się wezmę te wszystkie aloje i skupię się na ich przerabianiu. Znaczną część trzeba będzie przerobić na te płyty. Jak mówię znaczną, to rzeczywiście mam na myśli znaczną. Bo oprócz tego, co jest potrzebne do samej budowy, o, tak się nie stakuje, to jeszcze będą potrzebne do samego tworzenia reaktora. Teraz tak, może część ich tu schowam. Co się stało z... Okej. Nie pytam. Okej, nie wiem. Nie, to też nie zniknęło. To nie wiem, gdzie się podziały te pozostałe aloje. Wcięły je po prostu. Ciekawe. Okej. No, co ja teraz miałem zrobić w każdym razie? O, chyba że gdzieś z tamtych używa magnesu, to tylko przyjść i zabić. Aha, miałem zrobić Integrated Heat Dispensery. O, matko. Myślałem, że to tańsze jest. Znaczy, wydawało mi się, że to tańsze jest. Ale dobra. Jak mus to mus. To w większości na razie to schowam. Nie potrzebujemy te coolant celle i Advanced Circuity, które robiłem wcześniej. Coolant celle, tak jak już mówiłem, o wydrainowane Normalne. Znaczy wydrainowane water cella. A water cella to nic innego jak zapełnione wodą takie coś. To jest empty cell. No nie widzę, żeby tutaj właśnie coś zostało i by to miało gdzieś. Ha? To jest całkiem duża strata, więc prawdopodobnie ucieknę się po prostu do Irona, nie wiem. O Creative'a może nie, ale TMI czy prosty op, żeby to odzyskać. A zaraz zresztą przejrzę to, co mi się nagrało i zobaczę, ile tak naprawdę tam straciłem, ile muszę sobie przewrócić. Ok, już wszystko przewrócone. Po prostu sprawdziłem, co tak naprawdę się stało. Po prostu jak wyrzucałem wtedy przedmiot, to po prostu chciałem normalnie wyrzucić, a wyrzuciłem je w to miejsce, co spowodowało ich usunięcie. No więc sobie przewróciłem wszystko, co powinno być. Dwa te dispensery są zrobione. Jeszcze będzie potrzebne trochę tych ulepszonych. O, no. A jak to się nazywało? O, wiadomo, o co chodzi. Tylko najpierw muszę sięgnąć po trochę więcej Refined Ironu. O, skończył się Refined Iron. No to trudno, trzeba będzie trochę po prostu go zrefinować. Refinujemy, refinujemy, refinujemy. Iron. Przecież wyciągałem. A nie, nie wyciągnąłem go jednak. Okej, nie pytam. I się pełni bateria, no okej. O, to tutaj powinien być ten węgiel drzewny. Niestety, <clears throat> tak to się musi skończyć. Przepalić znowu węglem drzewnym, nie mogę tamtym. To tylko po to, żeby zyskać na czasie. Tak naprawdę. Normalnym węglem i tak bym nie palił teraz, bo jest za dużo maszyn, które... Czy powiedzmy za... No. Nie ma sensu, żebym palił. O, w tą stronę może.
O, gdzie służy jako taki dodatkowy bufor teraz. Ale dobra. Teraz tak, tu się pali, tu się pali. Jest dobrze wszystko. Tu się robi więcej węgla, tu się robi rafinowane żelazo. Ok, czyli mogę wracać do robienia tych circuitów. Circuitów właściwie. Po 3 teraz powinno wyjść. No, 3 wyszły, dobra. 3. Lapis tak. Glowstone tak. Chyba to nie miało znaczenia, w którą stronę właściwie. No, dobra. Nie chciałem od razu rozstawiać wszystkich, bo nie byłem pewien. Jeszcze potem znowu musiał naprawiać. Ok. I teraz do kompresora, znaczy do ekstraktora, przepraszam. Kompresor to jest tu za mną. Water cell. Niestety trzeba będzie je ręcznie na razie wyciągać, bo na nich nie ma dorobionej maszynki, a się nie stakują. O, dwa diamenty następne. O, to ładnie to działa. Tylko już nic więcej nie zrobię, bo się obsydian skończył. Szkoda. Może nawet w takim razie tymczasowo odetnę tą aparaturę od zasilania, bo nie ma co, żeby się marnowało. Jeszcze zużyję ten prąd i tyle. Okay. To na czym w końcu skończyłem dywagację? Już się pogubiłem. Co mi robi czas? Tak. Hub. Integrated Heat Dispenser. Muszę teraz wyciągać coolant celle stąd. W sumie to gdzieś powinny być jeszcze w maceratorach nie, ale to właśnie overclocker upgrade'a. Żeby szybciej mi to robił, póki stoję przy tym. O, znacznie szybciej to leci. Teraz tak. Gdzie to ukryć teraz? Tutaj to upcham. Chociaż nie musi non stop latać, nie?
Ok, i skończyło mi się miejsce w ekwipunku. O, pamiętam, pamiętam, naprawdę pamiętam. No nie to, nie to, nie to, nie to, to. Na górze były trzy rzeczy, które można było stakować, to pamiętam. O tak, trafiłem. Ok. Tyle nam musi na razie starczyć. I teraz reactor chamber. Dwa. O, nie, nie, to jest reaktor? Kurczę, tak jest reactor chamber. Dobra, tamto to już było, co się robi z reactor chambera. Wstąpię na razie tak. Advanced Alloy mam, Machine Block mam. Czyli na środek Machine Block. Raz, dwa, trzy. Jeden na górę. I jest reactor chamber. Dobra. Teraz od razu zobaczę, jak to zmienić w górę. Jeszcze jeden reactor chamber będzie potrzebny. Generator to się któryś zniszczy. Advanced Alloye. Advanced Alloye mam. Przynajmniej powinienem mieć. Tak, mam, mam, mam. Czyli trzeba jeszcze trochę Advanced Circuitów. Tak z kilka. Czego mi brakuje? Niczego mi nie brakuje. Po prostu mogę już robić. Miedzi trochę wezmę na zapas już. A teraz tak. Gdzie są te kable? Tu są kable, o. Są kable. Tu jest redstone i tu jest to. Ok. Teraz wokół tego znowu tak, tak i nie tak, tylko tak. Dobra. Najpierw to, czyli więcej tych Integrated Heat Dispenserów potrzebuję. Integrated Reactor Platingów. Tak, Machine Block w środku. Nie to, tylko to. Jest drugi Reactor Chamber, teraz dwa Reactor Chambery. A generator na środek. Coś w nim jest, oprócz prądu.
O, to nic w nim nie ma. Teraz tak, to powinienem zebrać wręczem chyba. Okej. Chodź tu. No. Ble. A i tak to trzeba będzie zrobić porządek, dobra. Czyli teraz tak. Generator. Dwa chambery. 2T i o czym zapomniałem. A, T, dobra. Odinstaluję i jest nuclear reactor. W końcu! Potem się dorabia dodatkowe chambery, żeby reaktor miał większą pojemność. Ale na ten moment po prostu pójdę tam i go już ustawię. Zanim jeszcze opowiem dokładnie co i jak zresztą. To w każdym razie była największa na razie, czy najważniejsza na razie część, żeby do tego dojść. O, tak w skrócie to tutaj będzie potrzebne trochę miejsca, tutaj będzie woda, żeby chłodzić reaktor. Tutaj się będą zacząć same chambery, więc sam reaktor idzie tu. Nie tu. Tu. O, jest. Trochę mało miejsca jeszcze, ale będzie dobrze. Tutaj mamy dodatkowe chambery po bokach. A teraz trzeba jeszcze kabel stąd odprowadzić. To jeszcze nie będzie działający niestety dzisiaj nuke. A przynajmniej nie w tej odsłonie.
User joined your channel.
Dzień dobry.
User joined your channel.
Jak tam życie?
O, ale mi się zwalili.
Hiszpańska inkwizycja.
No zamknijcie się w końcu.
Gdzie ty jesteś?
Skończyłem.
Tu.
Nigdzie.
Tu jest.
Matko. A teraz... Won mnie stąd.
To?
A żeście mi przerwali w najciekawszym momencie, no.
Nasz plan dnia został zrealizowany, jak widzisz. Nasze stroje.
Widzę właśnie. Mój też skończyłem nuka i mam działającą maszynkę do robienia
A ja...
O, pokaż.
diamentów.
Niuka? Gdzieś niuk? Ja sobie wsadzić.
Nie, no, a teraz won stąd, bo mi zaraz wszystko w powietrze.
No dobra.
Ej, uspokój się, Olek, jak spróbujesz, to wysadzę twoje tego niuka, co my mamy, u nas.
Ale jesteś... Dobra, Nie, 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 nie.
O.
Już jestem grzecznym dzieckiem. Już tu się...
Nie jesteś grzecznym dzieckiem, nigdy nie byłeś grzecznym dzieckiem.
Mogę tu się schować? Tu się schowam, będę pukał w kącie. Zadirtuję się nawet.
Dobra, chyba kończymy już, bo nie ma co.
Na razie to wszystko. Tak myślę, no. Dobra.
Dlatego tu przyszliśmy.
No dobra, spoko.
Uznaliśmy, że jak będziemy mieć full sety z Dark Mattera, to przyjdziemy. No i przyszliśmy.
Okej, to jeszcze... A, i tak mi się szkło skończyło, więc nie skończę tamtego. Adam uciekł z resztą.
No, zauważyliśmy.
Już jakiś czas temu.
Nie, ale on myśli, że z resztą szkła. O to mi chodziło. Chyba że jeszcze tu mam szkło.
No.
A, tu mam szkło. To chwilkę.
<laughs> No cóż.
Nie to szkło.
No w sumie.
No cóż.
Ale może, jak chcecie, to możemy.
Pejny.
To jest jeden z itemów, które możemy wam bez problemu oddać. Nie jest nic warty w EMC, a mamy go zdecydowanie za dużo.
Nie, dzięki, na razie nie potrzebuję.
A, to rozumiem, że jest ta maszyna, która produkuje diamenty.
To z boku, tak.
I...
Okej, gdzie jest? Jak to? Dobra, zaraz nam powiesz, jak to działa.
Dobra, teraz po kolei. Do tej skrzyni ładuje się coal, flint i to ostatnie, obsidian.
Okej.
Kto mi tu znowu spamował?
Produkowało już coś kiedykolwiek ta maszyna?
Tak, wyprodukowała większość diamentów, które dzisiaj zniszczyłem. Ja właściwie nie tak dużo, chyba 7 tylko, albo nie, 6 tylko zdążyła.
Aha.
Niszczysz diamenty, no.
Problem był z tym, z obsidianem tak naprawdę. Ale to zaraz do tego dojdziemy. Dobra, stąd wyciąga, tutaj maszynka wyciąga, jest na razie wyłączona, bo i tak brakuje obsidianu.
No dobrze.
I rozchodzi się w tym diamentowym filtrze tak. Tutaj idzie, do tego maceratora leci węgiel. O, tak, żeby się sproszkować na coal dusta.
Żeby zrobić dust. O, tutaj tworzy się coal ball.
Tu się robi coal ball z flinta i coal dusta. Tą właśnie normalną cobblestone'ową rurą leci flint, a stone'ową leci obsidian. Potem coal ball jest kompresowany do compressed coal balla. No niestety nie mam, żeby teraz pokazać. Ale coal balle oblepiają obsidian po to, żeby stworzyć coal chunk. I na koniec coal chunk jest kompresowany po raz drugi do diamentu.
No, fajna maszynka.
No spoko.
Spoko. Zajmuje ci ścianę.
Co? No zajmuje mi ścianę.
A to jest system wywalania z quarry, tak? Tak.
Tak, to jest system walenia z quarry, ale przez dzisiejszy odcinek quarry było włączone z kilku powodów.
Przykład?
Na przykład tego, żeby tam nie latać, dorzucać paliwa, nie?
Dobra, nie.
Okej.
Poza tym paliwo było potrzebne tutaj i gdybym miał dzielić paliwo tu i tam, to
Co to za budynek z brików?
O właśnie, budynek z brików to jest reaktor, to jest budynek reaktora, zrobiony na uboczu. Ale nie jest jeszcze dokończony, ale w środku, jak widać, już
Aha.
To jest co?
jest...
Nuclear reactor.
Tak, sam reaktor już jest. Teraz tylko trzeba jeszcze...
Rzuciłbym tam trochę tego kołka, ale to chyba nic nie da.
Tak, to zupełnie nic nie da. Nawet nie wiesz, jak bardzo nic to nie da. Rozumiem, że ten reaktor jeszcze nie działa. Bo widzę, że ten reaktor jeszcze nie działa.
Nie, jeszcze nie działa, bo nie mam...
O, MSF, MFSU.
Tak, na dole jest MFSU i to na niego
A tu nie lepiej ten? Nie wiem, czy te kable wytrzymają reaktora.
wytrzymają. Fiber wytrzymają prawie wszystko, tak.
Na pewno?
Jak ja lubię ten znaczek.
Dopóki nie będę chyba próbował tędy ciągnąć, nie wiem, 2000 czy jakoś tak, to wytrzymają.
Świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie.
Poza tym
Śmiesznie u nich to wygląda.
Można je przebić czymkolwiek.
reaktor musi być... W sensie zdjąć czymkolwiek, tak. Aha, bo się <laughs> zablokować po tamtej stronie. No to chyba będę musiał powiększyć sufit tak naprawdę. Tu jeszcze mam bufor. Gorzej tam będzie w domu.
Drilla też masz, jak widzę.
No drilla mam.
Mining drill.
Dobra. To zaraz jeszcze wy mi pokażecie, co wyście zrobili, chyba że zrobicie tylko te suity.
No praktycznie.
No przede wszystkim to jest bardzo najważniejsza rzecz, którą mamy.
No i ja dokończyłem tą wieżę, którą robiłem przed odcinkiem.
Są te suity.
Zacząłem.
Jaka znowu wieża?
Zobaczysz.
Okej.
Zobaczysz.
Może inaczej z zewnątrz wygląda na skończoną. Dokończyliśmy wreszcie nasz domek.
Tak. Mhm. Aha, jak widzicie, to już się zaczął remont pod tym, ale jeszcze nie jest skończony.
No widać, że remont.
No tylko, że nie będę teraz prowadził remontu.
Trochę jak u mnie w domu i to w realu.
Kto się bawił filozoferem u mnie? Zabije.
Nie ja.
Ta, jasne. Ty tylko go wziąłeś?
Ej.
<laughs> I right kliknąłeś.
No wiesz, tego piaska więcej, no.
Żadnej alchemii po tej stronie bariery, zrozumiano?
No to nie możemy tu chodzić. Ani latać.
Ale w sensie używania. O to chodzi.
No to nie możemy latać.
<laughs>
Tak?
O mniej więcej.
Fuck you. Kij się.
Jesteśmy Men in Black, tak zwani.
No.
Dobra, to idziemy do was teraz.
Jale.
Czekaj, masz miecz jakiś? Bo chcę coś sprawdzić.
Mam.
To możesz mnie walnąć?
Dobra.
Nic.
No bij mnie, bij mnie.
A nie zużywa jakiejś energii
Tak, tak.
Nic, nic, nic.
czy coś takiego?
Nie, to jest niezniszczalny armor.
Nie.
Nie. To już kwantumy są
Dobra.
Polega na tym, że...
gorsze.
Nie, kwantumy nie są gorsze.
Kwantumy zbierają energię.
Tak, ale one... To zbiera trochę mniej damage'a. Jesteś w stanie dostać damage'a, mając full set z tego.
Aha. Ale nic się nie zabierałem?
Tak, nic mi nie zabierałeś tym.
Szafirowym mieczem? Lol.
Tak. Bo szafirowy jest jeszcze za słaby. Prawdopodobnie Dark Matterowy by nas bił.
Dzień dobry. Gdzie się pchasz?
No przechodzę.
Patrz, nawet wejście ulepszyliśmy.
Wow, no widzę właśnie.
Ale sobie pozwoliliśmy, patrz, tyle dungeonów po drodze stuknęliśmy.
Nie. Tak, całe jeden.
Tak, cały jeden. No, co...
To jest nasz przyjaciel Kostek.
Tak sądziłem.
To nasz pupil, którego lubimy tu tako.
Tak, tu jest dokończony dom.
No okej.
Nie wiem, czy już widziałem.
Widzę.
Czy nie.
A nie pamiętam, czy ja pokazywałem, czy nie. Na tej zasadzie bardziej. Tutaj są... To są normalne te, czy to jest kabel?
Chyba.
Są filary, filary,
To są
Filary, okej, dobra.
filary.
filary.
Bo na przykład ten redstone'owy kabel też tak by wyglądał.
Zrobiliśmy piłę.
Ty mówisz żadnej alchemii po tamtej stronie, ale alchemik czesty to co? Na przykład? Albo bagi?
No właśnie, no właśnie.
No, chodzi mi o używanie alchemii, no. Wiesz o co.
Okej, dobra.
No właśnie, a to.
Nie, tak, tylko się pytam. My tutaj mamy
Już mam nasz...
bardzo słaby technicznie, mało zaawansowany. O, jest noc, to nam nawet nie ładuje.
Czyli tak nie ładuje nocą?
Nie.
No, to nie ładuje
Tak.
A światełko jest.
nocą.
Ale mówimy o tym.
Mówię o solar panelach. To ładuje nocą.
Aha, solar panel, dobra. Okej.
Matsu, Matsu, Matsu.
Tutaj mamy, tutaj do tego się raczej nie dostaniesz, bo nie masz jak latać.
No.
Ale to jest nasz kondensor.
I to jest nasz mały... A to jest nasz mały...
Aha, dobra, czyli jeżeli się dostać do kondensera, trzeba umieć latać.
Tak, ewentualnie dirtolnąć.
Tak.
Ale słuchaj, słuchaj, patrz. Ten mały klocek.
Nie alchemik bagnąć. To tak się nie da.
<laughs>
<laughs> Ale cicho, ja mam w Alchemic Bugu wszystko.
Aha, spoko. Plecak MacGyvera, tak zwany.
No żebyś wiedział.
No, my tylko robimy sobie czarną materię.
O! No widzę właśnie, że czarną materię zbieracie. Ale fajnie. Tylko czemu
To jest nawet
No.
tam są w Targecie dwa?
z czerwonej Co?
Ale słuchaj.
Czemu w Targecie są dwa Dark Matery?
A bo tutaj zbieramy też tą, trzymamy ją w sensie tak.
Okej, dobra.
Słuchaj, powiem ci taką małą sztuczkę. Ten małe urządzenie. To jest tak naprawdę trzeci gracz dla nas.
Wiem, co to jest.
No to już on wie, co to jest.
Ja z nim to odkrywałem.
Ale czy widzowie wiedzą?
O matko! Dobra, tłumaczcie.
Nie chce mi się. Dobra.
Ja już mówiłem zresztą na naszej tej.
No na naszym ten, więc jak coś to zobaczycie u nas jak to jest.
Okej. A tak jeszcze zapytam, wyście nagrywali przez cały czas, czy cięliście?
Cały czas i będziemy cieli.
Tak, przez cały czas.
Dobra. Ja ciąłem całkiem sporo, więc...
Dlatego cięcie by trzeba było...
O, i tu jest nasza wieżyczka i creepery. Spieprzajcie creepery.
Jaka wieżyczka?
O, sorry.
No spoko.
Chciałem zamknąć drzwi.
I gdzie jest ta wieża niby?
Nie, nie po tej stronie. Nie, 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 druga, no dalej, dalej. Tu mamy dalej przecież.
Aha, dobra, bo już myślałem, że to będzie wieża, która ma za zadanie przerzucić cały dirt na naszą stronę.
Cicho.
Nie. Tutaj właśnie, widziałeś te duże piece?
A. Chodź, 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 chodź.
Nie, nie widziałem dużych pieców.
One są tutaj w podziemi. Polegają mniej więcej, to...
Co to za rury w ogóle?
To będzie magiczne urządzenie.
Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, nie znam się.
Okej, dobra, to co to są za piece?
Tutaj, masz trochę węgla?
Ja już wrzuciłem.
Gdzie? Do którego? O, do tego.
Mam, ale...
Patrz, tutaj. Wkładasz tu węgiel.
No.
To polega mniej więcej na tym, że on tworzy z tego Coś takiego, co się nazywa...
Koalkę. Kokę.
Nie, przede wszystkim nazywa Crescent Oil, Crescent Oil, Crescent Oil.
O, olej.
Tak, on jest potrzebny do Railcrafta, bo to są rzeczy do Railcrafta.
Mhm. No.
A jako produkt oboczny wychodzi jeszcze Coal Coke, który jest trochę mocniejszy od coala, czyli w zasadzie tworzysz tutaj z coala coś lepszego.
Mhm, no spoko. Ale niestety z tego coala bym nie mógł robić diamentu, więc...
No.
Tak, i my nie mamy z niego zupełnie EMC, bo Coal Coke nie jest kompatybilny z Equivalent Exchange'em.
Mhm. Ale i tak możecie nie palić normalnie to.
Tak, jest lepszy niż zwykły.
Mhm. A tu można palić tylko normalnym węglem?
No tak.
Okej. Czyli powiedzmy, nie wiem, charcoal odpada.
Odpada.
Dobra, spoko.
No, już mieliśmy plan. I tu jest wieża, tutaj trochę dalej.
No i nasza... Na razie tylko z zewnątrz jest zrobiona.
No właśnie.
A jaki to ma cel mieć? Czy żadnego?
Nie wiem się.
Będzie.
Jakiś cel pewnie ma mieć.
A szyba! <laughs> Nie ma tak nie zauważyć szyby przez Optifine'a.
To. Tak, wiem coś o tym. Au. A nie, ja mam te kreski takie.
No dobra, ale to mi i tak może i nie zauważyć, jak po prostu chcesz wyjść, nie?
No to co?
To, ale Olek, to ma być wieża a la Celwani? Tylko ci, którzy umieją latać, mogą pochodzić?
Tak. Tak.
Okej, spoko. To ja myślę, że w takim razie mogę pomachać już. Od siebie.
No to ja macham już temu zombiakowi.
No, to ja też macham od siebie.
Ja też.
A!
<laughs> To nie ja! Dobra. To cześć.
Cześć.
No,